Boczniaki. Złoty interes czy drogie hobby? Jak naprawdę wygląda domowa hodowla boczniaka? Hodowla boczniaków. Czy to łatwy sposób na zarobek, czy raczej kosztowne hobby, które pochłonie więcej pieniędzy, niż się spodziewasz? W tym odcinku opowiem Ci o największych pułapkach uprawy boczniaka w domu, na co uważać i czy naprawdę da się na tym zarobić. A jeśli chcesz wiedzieć, ile dokładnie mnie to kosztowało i udało mi się sprzedać, to koniecznie zostań do końca, bo mam dla Ciebie ważną informację. Witam w świecie Bajo. Zacznijmy od podstaw. W internecie pełno jest historii o tym, jak łatwo zarabiać na boczniakach. Kupujesz słomę, robisz baloty, czekasz kilka tygodni i sprzedajesz piękne grzyby. Brzmi super, ale rzeczywistość wygląda trochę inaczej. Na początku sam miałem ambitny plan robić wszystko od podstaw, mieć pełną kontrolę nad procesem, ale szybko się przekonałem, że to nie takie proste. Jeśli nie masz doświadczenia i odpowiednich warunków, to ryzyko niepowodzenia jest ogromne. Dlatego poszedłem inną drogą. Kupuję gotowe baloty z grzybnią. I powiem Ci szczerze, dla kogoś, kto zaczyna, to najlepsza opcja. Nie musisz się martwić zakażeniami, źle dobranym podłożem, czy tym, że coś pójdzie nie tak na etapie zaszczepiania grzybni. Po prostu dostajesz gotowy produkt, stawiasz go w odpowiednich warunkach i czekasz na plony. Oczywiście koszt jest trochę wyższy, ale przynajmniej masz pewność, że coś wyrośnie. A uwierz mi, nie ma nic gorszego niż czekać tygodniami i zobaczyć pleśń. Ale dobrze, przejdźmy do konkretów. Co interesuje większość ludzi? Czy da się na tym zarobić? Bo wiesz, boczniaki w sklepie potrafią kosztować trzydzieści czterdzieści złotych za kilogram, więc wygląda to obiecująco, tylko że sama produkcja to jedno, a sprzedaż to zupełnie inna sprawa. Sprzedawanie grzybów to nie tylko kwestia ceny, ale i klientów. Możesz próbować sprzedać na targu. Fajna opcja, ale wymaga czasu i regularnych zbiorów. Możesz dogadać się z restauracjami, super, ale one potrzebują powtarzalnej jakości i stałych dostaw. A sprzedaż online? Ciekawy temat, ale wysyłanie świeżych grzybów to zupełnie inne wyzwanie. I teraz dochodzimy do kluczowego pytania, czy to się w ogóle opłaca? Powiem Ci tak. Na pewno nie jest to szybka kasa. Jeśli liczysz na łatwy zarobek, to możesz się zdziwić, ale jeśli podejdziesz do tego mądrze, to można z tego wyciągnąć niezły dochód.
W tym odcinku podsumuję moje wyniki. Ile wydałem, ile zarobiłem i co by było, gdybym sprzedał wszystko, co wyhodowałem. Ale to nie koniec, bo sporą część grzybów zostawiłem też dla siebie i przeprowadziłem na nich testy trwałości. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, jak długo boczniaki wytrzymują w różnych warunkach, koniecznie oglądaj do końca, bo zdradzę, gdzie znajdziesz wyniki tego eksperymentu. No dobra, czas na konkrety. Hodowla boczniaków to nie tylko frajda, ale też sporo liczenia. Więc policzmy, czy na tym wyszedłem na plusie, czy może dopłaciłem do interesu. Zacznijmy od kosztów. Kupiłem cztery baloty z grzybnią, dwa w październiku i dwa w grudniu. Kosztowało mnie to sto trzydzieści złotych z delikatnym upustem za oczekiwanie na kuriera. Czy to dużo? To zależy. Jeśli baloty dadzą dobry plon, to cena się zwróci. Jeśli jednak pójdzie coś nie tak, można na tym stracić. A teraz przejdźmy do zarobków. W sumie z czterech balotów udało mi się zebrać około czternastu kilogramów boczniaków. Tutaj muszę zaznaczyć, że pierwszy rzut zawsze jest największy, przynajmniej tak było u mnie. Średnio miałem prawie dwa i pół kilograma grzyba z balota. Muszę też powiedzieć, że baloty z października odbyły już dwa rzuty, a w drugim rzucie waga była mniejsza, niespełna dwa kilogramy. Dla balotów z grudnia to dopiero pierwszy rzut, a czekam na drugi. Także idąc dalej, sprzedałem w sumie dwadzieścia paczek, każda po ćwierć kilograma, czyli razem daje nam to pięć kilogramów grzybów. Po ile je sprzedałem? Na początek nie chciałem dawać zaporowej ceny, nie mając pewnej klienteli oraz nie wiedziałem, czy grzyby będą im smakować, więc postanowiłem, że paczkę będę sprzedawał po sześć złotych. Jest to średnia cena jak na moją okolicę, więc w sumie wyszło mi sto dwadzieścia złotych przychodu. Oprócz tego trzynaście paczek rozdałem znajomym i rodzicom. To kolejne trzy przecinek dwadzieścia pięć kilograma boczniaków. Czy to strata? Niekoniecznie. Po pierwsze, zyskałem cenne opinie o jakości grzybów. Po drugie, to świetny sposób na promocję. Może następnym razem ktoś wróci już jako klient. Ponadto możliwe, że w taki sposób następnym razem klienci zamiast wrócić po jedną paczkę, znając już smak i jakość grzyba, kupią od razu większą ilość.
No to teraz najlepsze. Resztę boczniaków zostawiłem dla siebie, czyli między tym, co sprzedałem, a tym, co rozdałem, została mi solidna porcja na własne potrzeby i tutaj trzeba zaznaczyć, że nie musiałem już wydawać ekstra na zakup boczniaków, co i tak bym uczynił, chcąc je spożyć. Tutaj pojawia się ciekawy temat, ponieważ nadarza się okazja, aby przetestować, w jakich warunkach najlepiej jest przechowywać te grzyby. Gdzie i kiedy utrzymać można najlepszą świeżość i jakość, bo wiadomo, świeże grzyby szybko tracą na jakości, ale co jeśli można je przechować dłużej? No i właśnie, przetestowałem kilka metod, a wyniki tych eksperymentów znajdziesz w osobnym filmie. A teraz pytanie, które pewnie wielu z Was zadaje. Gdybym sprzedał wszystko, ile bym zarobił? Gdybym nie rozdał grzybów i sprzedał każdą paczkę po sześć złotych, to mój potencjalny dochód wyniósłby sto dziewięćdziesiąt osiem złotych, czyli nawet po odliczeniu kosztów balotów byłbym na plusie. Ale w praktyce sprzedałem mniej i wyszedłem prawie na zero. sto dwadzieścia złotych przychodu kontra sto trzydzieści złotych kosztów oraz grzyby na własne potrzeby to myślę dosyć dobry wynik, jak na początkującego hodowcę. Czy to oznacza, że hodowla boczniaków się nie opłaca? Niekoniecznie, to dopiero początek. Pierwsza partia zawsze jest testowa. Uczysz się, sprawdzasz rynek, budujesz kontakty, a co najważniejsze, wiesz, jak poprawić wyniki w kolejnych rzutach. To teraz pytanie do Was. Czy według Was warto było to robić? Dajcie znać w komentarzu. A jeśli chcecie zobaczyć, jak długo boczniaki wytrzymują w różnych warunkach i która metoda przechowywania jest najlepsza, koniecznie subskrybujcie kanał, dajcie dzwoneczek, łapkę w górę pod tym odcinkiem, aby zasięg rósł i przybywało więcej subskrybentów na moim kanale. Na dziś wielkie dzięki, to już wszystko, co dla Was przygotowałem. Zaglądajcie do świata Bajo. Trzymajcie się, cześć!